Zaczynamy bitwę siły Nurgla kontra siły chaosu.
Cześć, jestem Michał. Moją armię tworzą, zaczynając od Headquarters, Lieutenant Chaosu wraz z jego świtą Chosenów, dwa Troop Choice'y w postaci Berserkerów Khorna i dwa razy Dreadnought.
Widać, że to są bliźniacy.
Tak. Piotr i Paweł.
Cześć chłopaki, jestem Janusz, a to jest moja armia Nurgla do trzeciej edycji Warhammera. Tutaj Plague Zombies. Straszne potwory, które przybyły ze wsi, żeby rozpierdolić miasto. Dwa oddziały Plague Marinesów w swoich pojazdach Rhino. Cztery słodkie nurglingi. Tyfus, zły lord chaosu i jego świta. Tylko jeden nie ma ręki, to jest mi przykro. Oraz przyzywalne demony Plague Bearers. Armie rozstawione. Scenariusz Cleanse.
Klęska.
Te ludziki, które są na tych budyneczkach, to one nie stoją tam, tylko są w swoich samochodzikach.
Powiedz o tych siódemkach, powiedz o siódemkach.
A, bardzo ważne, warto zwrócić uwagę, że wszystko jest mnożnikiem liczby 7. Macie tyle czasu, ludzie, żeby przeliczyć? Ekstra, co? Patrzcie tutaj, Khorne. Ale są, o Jezu, jacy źli, Boże, nie mogę. To nurglingi moje kochane.
Podsumowanie pierwszej rundy. Dzika szarża Dreadnoughta na Rhino. Rhino został zniszczony. Uniknęli obrażeń plagusi. Stoją, będą strzelać. Oprócz tego.
Reszta się ruszyła po prostu i tyle było jakby. Pierwsza dramatyczna walka w szarży. Tyfus zaatakował Chaos Lorda i zadał mu dwa obrażenia. Sam dostał jedno, ale Chaos Lord nie jest taki twardy jak Tyfus i umarł. O tak.
To nie jest lord, tylko to jest porucznik chaosu.
Jak masz na imię? Porucznik. Podsumowanie pierwszej tury. Chaos Porucznik umarł i tutaj nastąpiła konsolidacja i będzie groźna walka w następnej turze. Tutaj było strzelanko, zostało zabitych paru. Tutaj się nic nie działo ciekawego, absolutnie nic. No i tutaj była bardzo dramatyczna sytuacja, mianowicie dwóch panów z plazmami zajebało się samemu, wyrzucając jedynki. Typ nie dostał ani jednego obrażenia, tych stoi tylko pięciu i oni chyba uciekną za granicę.
Za granicę. Do Rajchu!
Za granicę uciekną.
Na saksy! Truskawki zbierać!
Druga tura Pesto, szykuje się srogi bang bang nurglingów. Mówi się bang bang czy gang bang?
Gangbang.
Bang bang.
Gangbang.
Bang bang.
A tutaj jest srogi gangbang, <laughs> sorry, ale nie wiem na kim właściwie, bo to jest bardzo różna walka.
Gangbang.
Podsumowanie drugiej tury z części Pesto, czyli tak, wszyscy ci Terminatorzy zostali wycięci za pomocą fatalnego rzutu, który po prostu, no niestety został zniszczony przez złych panów Khorna.
Został gangrape zrobiony.
Nurglingi też zostały zjedzone. Tym poszło lepiej, ale i tak siedzą w walce, której nie są w stanie zadawać w ogóle obrażeń. Ogólnie Nurgle jest trochę w piździe. Kolejna tragedia w historii armii Nurgla. 4 Plague Marinesów poniosło śmierć z rąk licznego zabójcy Dreadnoughta. Tutaj natomiast nastąpiły szarże. I zobaczymy, co się będzie działo. Podsumowanie drugiej rundy Janusza. Tutaj się zdarzyła tragedia. Umarł Tyfus. Został za to na placu boju tylko ten duży robot i jeden pan. Ten pan z taki czołg jakby to on rzucał z Dirgecastera, obrażenia zadawał, ale też chyba nie był zbyt skuteczny. No i trzeba się liczyć, że w tej turze niestety ten oddział zostanie zmieciony przez dużego pana robota Dreadnoughta. Szarża Plaguebearersów nie skończyła się dobrze dla nich. Mimo że są to przyzywane demony, to okazały się nieskuteczne swoimi pazurami przeciwko ciężkim zbrojom wojowników chaosu. Oddział ząbów plagi niestety zbliża się bardzo powoli. Rzuca kostką za każdym razem około 3 i zbliżył się o 6 cali w ciągu 2 tur. Tutaj już mówiłem, była to ciężka walka, ale umarli wszyscy Plague Marinesi razem ze swoim czołgiem Rhino. Wielki sukces! Dreadnought został zabity przez jednego pana z taką turbopięścią i chyba go nie zabił. A nie, zabił, kolegę mu zabił. Jezu, co za dramaty! I to powoduje, że mam szansę nawet jeszcze coś tam ugrać w tej grze, zajmując te dwie ćwiartki.
40 ataków!
Dramatyczna sytuacja!
Marcin, nie bijesz dobrze, bo jesteś odwrócony plecami. O kurwa, ale jedynek.
O kurwa, ale dużo jedynek. Podsumowanie rundy. Dreadnought bardzo wolno się poruszył. Ci panowie przegrali kombat o 1, ale to nic nie zmienia, bo są fearless. Ci panowie nadal bardzo wolno się poruszają.
Dobra, ale
Tutaj następuje przesunięcie, zamierzam zajmować ćwiartki za pomocą pojazdu. Podsumowanie
czwartej.
czwartej tury Janusza.
Tak. Albo trzeciej.
Albo trzeciej jednak.
Albo trzeciej.
Trzeciej tury Janusza.
Podsumowanie trzeciej tury Janusza. To dużo się nie zmieniło. Tutaj jest nadal walka trwa. Przeżyło paru typa. Tutaj zaczęli wchodzić na budynek. Tutaj się pan rozjechał. No i tyle. Podsumowanie kolejnej tury! O, do góry nogami, zajebiście. Plague Bearersi przegrali! Ci goście się zbliżają do tych! Ten też się zbliża. Podsumowanie czwartej tury Janusza. Zaszarżowały zombie, zabiły dwóch typa, u nich umarło 5. Tutaj się nic nie stało. Trochę było strzelania, ale niewiele.
Tak.
Z góry.
Jeden.
Gra była bardzo trudna. W pewnym momencie wydawało się, że Janusz umrze i nic z tego nie będzie, ale Janusz wygrał. Ma zajęte dwie ćwiartki, proszę. Pojazd zajmuje jedną, drugi oddział plagusów. Powyżej 50% zajmuje drugą. Tutaj mam dwóch panów, którzy zostaną zjedzeni przez Plague Zombies. A tu mogę zrobić dwie rzeczy. Grać fluffowo i rzucić się na Plague Zombies i przegrać 2 do 1. Albo nie grać fluffowo i zajmować ćwiartkę i przegrać 2 do 1.